Gwiazdy pojawiają się, żyją i umierają. I Słońce nie jest tutaj wyjątkiem. Ale czy może nagle zgasnąć? Nie musisz się o to martwić, przynajmniej przez, powiedzmy, pięć do siedmiu miliardów lat. Ale z biegiem czasu Słońce może ostatecznie wyczerpać zapasy wodoru i wybuchnąć, przekształcając się w czerwonego olbrzyma i pochłaniając trzy najbliższe planety – Merkurego, Wenus i Ziemię. Oceany potrzebują tylko sekund, aby wyparować, a para wodna rozpadnie się na tlen, powodując eksplozję niewyobrażalnej mocy. Pewnego czasu nasza jasno-niebieska planeta zostanie opieczona, a wszystkie żywe i nieożywione organizmy staną się szarym kosmicznym popiołem. Wierzymy, że do tego czasu ludzkość osiedli się gdzieś na Marsie lub jeszcze dalej.